Dzień dobry. Witam Państwa, witam radnych, witam sołtysów, witam pracowników i kierowników jednostek, e, witam e, pana dyrektora Z O Z U, e, witam mieszkańców e, naszej gminy. Otwieram ósmą sesję Rady Gminy Nadarzyn. Stwierdzam kworum, wszyscy radni obecni. Przystępujemy do punktu trzeciego, przyjęcie porządku obrad. Radni zapoznali się z porządkiem obrad. Czy e, macie Państwo jakieś uwagi co do porządku?
Pani Przewodnicząca, chciałem prosić o zmianę porządku obrad i o zdjęcie z porządku obrad punktu siedemnastego i osiemnastego, czyli wniosku Komisji Rewizyjnej w sprawie udzielenia absolutorium dla wójta i w sprawie podjęcia uchwały dotyczącej udzielenia absolutorium dla wójta.
A jaki jest powód?
Proszę Państwa, do odpowiednich notatek tylko sięgnę. Ja się zastanawiam, dlaczego w tym roku wyjątkowo mm, będziemy głosowali absolutorium w maju.
A ja powiem Panu dlaczego.
Bardzo proszę.
Dlatego, że mamy już wszystkie dokumenty, y, zarówno z komisji, jak i z Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Ja pozwolę sobie na przytoczenie jednego podstawowego argumentu. Nie mamy, nie mamy, proszę Państwa, wszystkich danych do głosowania absolutorium. szesnastego czerwca, szesnastego czerwca tego roku kończy się y, przedłużone postępowanie y, prowadzone przez prokuraturę w Grodzisku Mazowieckim w sprawie pana wójta. Proszę Państwa, w tej sytuacji, jeśli nie wiemy, czy prokuratura postawi zarzuty, czy nie, bo może nie postawi zarzutów, ja tego nie wiem, nie chcę rozsądzać teraz. W tej sytuacji uważam, że należy przesunąć głosowanie nad absolutorium, ponieważ nie mamy tej najważniejszej danej.
Proszę pana, absolutorium dotyczy wykonania budżetu, realizacji budżetu za dwa tysiące czternasty rok.
Proszę Państwa, te zarzuty
To przegłosujmy.
To będziemy głosować.
y, dotyczą właśnie elementów korupcyjnych związanych z wykonaniem budżetu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja Pana Radnego Zaborowskiego proszę o sprostowanie tej informacji, ponieważ y, nie toczy się y, sprawa w prokuraturze przeciwko wójtowi, ani mnie zresztą. Nie ma sprawy wójta, czy wicewójta, czy kogokolwiek, tylko jest, jesteśmy świadkami w sprawie.
Jest to postępowanie wyjaśniające. Ja jestem w charakterze świadka, a nie jestem w charakterze podejrzanego nawet.
W sprawie. Sprawa dotyczy wielu, wielu, wielu donosów.
Dziękuję. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Pan radny Zaborowski złożył wniosek o zdjęcie z porządku obrad punktu siedemnastego i osiemnastego.
Kto jest z Państwa radnych za zdjęciem z porządku obrad e, tych dwóch punktów? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Sześć głosów za, dziewięć przeciw, czyli punkty pozostają. I przystępujemy do głosowania porządku zaproponowanego, który Państwo otrzymaliście w dokumentach na sesję. Kto z Państwa radnych jest zaproponowanym porządkiem obrad? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziewięć, o, dziewięciu radnych za przyjęciem proponowanego porządku. Przystępujemy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu z siódmej sesji Rady Gminy Nadarzyn. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z siódmej sesji Rady Gminy Nadarzyn z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie protokół został przyjęty. Przystępujemy do punktu piątego. Sprawozdanie wójta gminy Nadarzyn z działalności za okres między sesjami.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, y, chciałbym zdać sprawozdanie za ostatni miesiąc, co się w gminie działo. I jak zwykle zaczniemy od inwestycji.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem sprawozdania wójta gminy Nadarzyn z działalności za okres między sesjami? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie sprawozdanie zostało przyjęte. Przystępujemy do punktu szóstego. Sprawozdanie z działalności Samodzielnego Publicznego Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nadarzynie za rok dwa tysiące czternasty i zapraszam pana dyrektora Adama Kuzowskiego.
Pani Przewodnicząca, Panie Wójcie, Szanowni Radni. Proszę pozwolić, aby w pierwszej części naszego sprawozdania oddał, żebym oddał głos naszej głównej księgowej, która przedstawi szczegółowy bilans finansowy, a w drugiej części, jeśli Państwa nie zanudzimy, pozwolę sobie opowiedzieć o działalności Ośrodka Zdrowia za cały dwa tysiące czternasty rok i prosząc jednocześnie Was, abyście te informacje zechcieli, jeśli uznacie oczywiście za stosowne, przekazać w swoich okręgach dla swoich mieszkańców.
W związku z tym, kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zatwierdzenia rocznego sprawozdania finansowego za dwa tysiące czternasty rok Samodzielnego Publicznego Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nadarzynie, proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie sprawozdanie zostało przyjęte. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia oceny zasobów pomocy społecznej dla gminy Nadarzyn za rok dwa tysiące czternasty i zapraszam panią kierownik Grażynę Witkowską.
Zadaniem gminy wynikającym ze znowelizowanego artykułu szesnaście a ustawy o pomocy społecznej z dnia dwunastego marca dwa tysiące czwartego roku, Dziennik Ustaw z dwa tysiące piętnastego roku, pozycja sto sześćdziesiąt trzy, jest obowiązek sporządzenia oceny zasobów w zakresie pomocy społecznej.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przyjęcia oceny zasobów pomocy społecznej dla gminy Nadarzyn za rok dwa tysiące czternasty? Proszę o podniesienie ręki.
Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przystępujemy do punktu dziewiątego. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy we wsi Rusiec.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, przedstawiam projekt uchwały w sprawie nadania nazwy y, drodze wewnętrznej oznaczonej numerem ewidencyjnym dwieście trzydzieści jeden przez siedem w Ruścu. Proponowana nazwa to jest ulica Platynowa.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy we wsi Rusiec? E, nazwa brzmi ulica Platynowa. Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przystępujemy do punktu dziesiątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr cztery przez dwadzieścia dwa przez dwa tysiące piętnaście z dnia szóstego lutego dwa tysiące piętnastego w sprawie ustalenia wysokości opłat za pobyt dziecka w gminnym żłobku numer jeden Zaczarowany Ogród w Ruścu. I bardzo proszę Pani Dyrektor Marta Jędrzejczyk.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Proponowane w projekcie uchwały rozwiązania zakładają zmianę opłaty za pobyt dziecka w żłobku w wysokości trzystu złotych miesięcznie. Taka opłata zryczałtowana.
Przystępujemy do głosowania. Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przystępujemy do punktu jedenastego.
Przedstawiam pan, Państwu uchwałę w sprawie zmiany uchwały, która była podjęta w dwa tysiące czwartym roku i przystąpienie do jej sporządzenia.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przystępujemy do punktu dwunastego. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Rady Seniorów Gminy Nadarzyn oraz nadania jej statutu.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Rada ta będzie organem konsultacyjnym, wnioskodawczym, doradczym dla organów gminy. Jakie będą główne cele? Główne cele to takie wspieranie środowiska osób starszych i reprezentowanie zbiorowych interesów tego środowiska, wspieranie aktywności osób starszych, promocja zdrowia wśród tego środowiska, również takie przełamywanie marginalizacji osób starszych oraz pomoc w zapewnieniu osobom starszym dostępu do edukacji i kultury.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały wraz z autopoprawką w sprawie powołania Rady Seniorów Gminy Nadarzyn oraz nadania jej statutu? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przystępujemy do punktu trzynastego. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do nowo powstającego stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Nadarzyn Raszyn.
Jest taki pomysł, żeby Gmina Nadarzyn razem z gminą Raszyn utworzyła nowe stowarzyszenie, Stowarzyszenie R G D Nadarzyn-Raszyn, bo wówczas właśnie będziemy w tym pierwszym progu, czyli do czterdziestu tysięcy mieszkańców i w związku z tym również mamy szansę pozyskać dla naszego terenu, dla naszych mieszkańców i dla naszych gmin pięć milionów złotych.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przystąpienia do nowo powstającego Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Nadarzyn-Raszyn? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przystępujemy do punktu czternastego. Sprawozdanie z działalności wójta gminy Nadarzyn za rok dwa tysiące czternasty i sprawozdanie przedłoży nam pani sekretarz.
Wójt gminy jako organ działa w oparciu o urząd gminy i o jednostki organizacyjne gminy. Sprawozdanie, które Państwo mają przed sobą, jest składową sprawozdań przygotowanych przez referaty urzędu, przez jednostki organizacyjne. Dla przypomnienia tylko podam, że w Urzędzie Gminy funkcjonuje dziesięć referatów, siedem samodzielnych stanowisk. Na koniec dwa tysiące czternastego roku zatrudnionych było ogólnie siedemdziesięciu pracowników. Do tego sprawozdania uwzględnione były jednostki, dwie jednostki kultury, to jest biblioteka i ośrodek, Nadarzyński Ośrodek Kultury, cztery jednostki budżetowe, G O S, G O P S, Tęcza i Straż Gminna. W ciągu dwa tysiące czternastego roku wójt wydał dziewięćdziesiąt pięć zarządzeń, do wykonania których zobowiązano pracowników urzędu oraz jednostek organizacyjnych. Przygotowanych zostało ponad sto sześćdziesiąt projektów uchwał, które Rady Gminy szóstej i siódmej kadencji, bo na ten rok przypadła zmiana kadencji, które Rady Gminy podjęły. W całym roku sekretariat odnotował ponad dziewięćset umówionych spotkań wójta z mieszkańcami, z przedstawicielami firm, instytucji, nie mówiąc o tych spotkaniach, które nie były wcześniej umówione i zaplanowane. Na dziennik urzędu wpłynęło niemal dziewię-, niemal dwadzieścia tysięcy różnego rodzaju pism, czyli tam w skład tego wchodzą wnioski, podania, jakieś informacje i ponad trzy tysiące faktur.
W ciągu tego roku w urzędzie przeprowadzone było trzy kontrole przez jednostki zewnętrzne, dwa duże zadania audytowe. Urząd przeprowadził, komisja przetargowa w zasadzie przeprowadziła ponad czterdzieści, dokładnie czterdzieści dwa postępowania przetargowe. Tak jak Państwo mają zapisane, dwadzieścia pięć to było na roboty budowlane, trzy na dostawy, czternaście na usługi. Złożonych zostało jedenaście wniosków o dofinansowanie funduszy zewnętrznych na łączną pozyskaną kwotę ponad dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Budżet, co zresztą będzie jeszcze podejmowane przez Panią skarbnik i wyjaśniane przy sprawozdaniu finansowym, ale zrealizowany w dwa tysiące czternastym roku został na kwotę niemal siedemdziesięciu ośmiu milionów złotych.
Tak, tak, tak. Jest tam jeden błąd taki. O jedną czwórkę.
Jeżeli chodzi o dochody oczywiście.
Mhm.
Wydatki ponad osiemdziesiąt cztery miliony złotych, z tego wydatki majątkowe, czyli obejmujące zadania i zakupy inwestycyjne na ponad dwadzieścia pięć milionów złotych.
Szczegół.
Proszę bardzo, kto jest za przyjęciem sprawozdania? dziesięć. Kto jest przeciw? Trzy osoby. Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. Teraz się zgadza. Sprawozdanie finansowe wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Nadarzyn za rok dwa tysiące czternasty i zapraszam Panią Skarbnik.
Regionalna Izba Obrachunkowa pozytywnie opiniuje sprawozdanie z wykonania budżetu gminy Nadarzyn za dwa tysiące czternasty rok.
Czy jeżeli chodzi o Regionalną Izbę Obrachunkową, za każdym razem są to te same osoby i zespoły, które wydają opinie, czy te osoby ulegają zmianie, zmieniają się, jak to?
Nie, to są różne składy. My nowy skład orzekający mamy od roku.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Nadarzyn za dwa tysiące czternasty rok? Proszę o podniesienie ręki. dziewięć za. Kto jest przeciw? Dwa przeciw. Kto się wstrzymał? Cztery osoby się wstrzymały. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Nadarzyn za dwa tysiące czternasty rok? Proszę o podniesienie ręki. dziewięć za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwa przeciw, cztery wstrzymujące. Przystępujemy do punktu siedemnastego. Wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Nadarzyn w sprawie udzielenia absolutorium dla wójta gminy Nadarzyn za okres od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego.
Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, Komisja rewizyjna spotkała się na posiedzeniu w dniu szóstego maja dwa tysiące piętnastego roku. Pięć osób ze składu naszej komisji było za przyjęciem sprawozdania z wykonania budżetu, zaś za, wykona-, za udzieleniem absolutorium dla wójta były cztery osoby za, jedna osoba była przeciw.
Tak, pięć wszyscy.
Jako komisja rewizyjna wnosimy do Rady Gminy Nadarzyn o pozytywne przyjęcie i,
Mhm.
i udzielenie absolutorium wójtowi gminy Nadarzyn za rok dwa tysiące czternasty. Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania do tego punktu?
Zacznę w skrócie. Jakie mamy zastrzeżenia do pracy wójta? Pierwsza sprawa. Brak przejrzystej polityki kadrowej. Wykorzystanie mediów samorządowych finansowanych z naszych pieniędzy do prowadzenia kampanii wyborczej i do walki z opozycją. Kolejne sprawy związane z wyborami. No, nakarmił nas pan kiełbasą wyborczą przed wyborami. Zafundował pan nam nikomu niepotrzebne siłownie plenerowe. To, co mi się nie podoba, to co nam się nie podoba. Systematyczne utrudnianie dostępu do informacji publicznej. Czeka się bardzo długo. Próbuje się znaleźć wszystkie możliwe kruczki prawne, żeby jednak tej informacji nie udzielić i tak dalej. To, co nas ciągle niepokoi, ciągle jesteśmy jednym z najdroższych samorządów w kraju. Ta lista pewnie byłaby dużo dłuższa, ale nie chciałbym tutaj zanudzać. W związku z tym, biorąc pod uwagę powyższe, będziemy głosować przeciwko. Dziękuję bardzo.
Przystępujemy do mm, głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie udzielenia absolutorium dla wójta gminy Nadarzyn za dwa tysiące czternasty rok? Proszę o podniesienie ręki. dziewięć za. Kto jest przeciw? sześć osób przeciw, dziewięć za. Absolutorium zostało udzielone.
Chciałbym podziękować tym, którzy jednak wierzą w sukces gminy Nadarzyn i wierzą w politykę, którą prowadzę, dlatego że e, oczywiście nowi radni mogą mieć inne spojrzenie, inaczej do pewnych spraw podchodzić, ale e, śmiem twierdzić, że jeżeli przeanalizujemy rozwój gminy Nadarzyn przez te ostatnie lata, wzrost budżetu, wzrost inwestycji, to, to wówczas, bo to jest najważniejsze, bo to jest dla ludzi ważne, to wówczas nie będziemy tłumaczyli y, rzeczy, że czy wiadomości według kogoś są wykorzystywane, czy nie.
To tego nie widać, nie?
To jest całkowicie inna sprawa, bo wójt tak naprawdę jest od wszystkich spraw. I od spraw gospodarczych, i od spraw medialnych. To nawet jak czasami się śmieję, że jak jest wypadek na trasie katowickiej, to też jest wina wójta. Wszystko jest albo wójta zasługa, albo wina wójta. I każdy oczywiście ma, i każdy, i każdy ma oczywiście prawo na to spojrzeć.
Zasług nie, zasługa nie.
Natomiast ja do tej pory poza krytyką bardzo mało słyszałem od grupy opozycyjnej propozycji zmian. Jakie konkretnie, jakie chcecie propozycje? Jaką macie wizję? Bo krytykować jest rzeczą bardzo łatwo, ale budować jest rzeczą bardzo trudną. A jeszcze jak się chce budować, na to trzeba jeszcze do środki, rzeczą jest jeszcze bardziej trudniejszą. Dlatego jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za udzielenie mi dzisiaj absolutorium. Myślę, że ci właśnie nowi radni y, pokażą swoją działalnością, swoją klasą, swoją wytrwałością, na co ich stać, swoimi inicjatywami, żeby jak będziemy, przynajmniej jesienią, czy tam we wrześniu, będziemy na poszczególnych miejscowościach zebrania, to ja się zapytam, jako każdego z tych radnych, jaką ma wizję. I bo na razie poza krytyką ja jeszcze nic twórczego od tej grupy nie usłyszałem. Dziękuję.
Proszę Państwa, przystępujemy do punktu dziewiętnastego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej numer trzy przez dziewiętnaście przez dwa tysiące czternaście Rady Gminy Nadarzyn z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego. Bardzo proszę Panią Skarbnik.
Projekt uchwały y, przewiduje zwiększenie dochodów i wydatków budżetu gminy o sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset osiem złotych.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej numer trzy przez dziewiętnaście przez dwa tysiące czternaście Rady Gminy Nadarzyn z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie uchwała została podjęta. Przystępujemy do punktu dwudziestego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Nadarzyn na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Projekt zmian wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego przewiduje e, zmiany e, wprowadzone uchwałą budżetową i zmiany w przedsięwzięciach stanowiące załącznik numer dwa do wieloletniej prognozy finansowej, te same, które są w uchwale budżetowej.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Nadarzyn na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego? Proszę o podniesienie ręki. Jednogłośnie uchwała została podjęta. I przystępujemy do punktu dwudziestego pierwszego. Interpelacje, zapytania i wolne wnioski. Ja bym tylko chciała jeszcze tutaj powiedzieć, że w ubiegłym tygodniu odbyły się dwie rozprawy. osiemnastego maja w sądzie W S A mm, sąd podtrzymał, e, odrzucił skargę w całości pana radnego Miszczuka i pana Zaborowskiego w sprawie wygaszenia mandatu. I dwudziestego pierwszego maja w sądzie okręgowym również, y, protest wyborczy, który został złożony przez grupę osób, został w całości odrzucony.